Uwaga na oszustów! W naszym mieście zauważono osoby podszywające się pod pracowników firmy Enea. Przypominamy, że spółka nie wysyła akwizytorów do domów klientów. Wpuszczenie takich osób do mieszkania może skończyć się utratą pieniędzy lub danych osobowych. Ze względu na troskę o bezpieczeństwo mieszkańców apelujemy o szczególną ostrożność, zwłaszcza osoby starsze i samotne. Nie wpuszczajmy nieznanych osób do domu. Nie podpisujmy żadnych dokumentów bez konsultacji z rodziną lub sąsiadami. Nie podawajmy swoich danych osobowych. Jeśli ktoś budzi nasze podejrzenia, zadzwońmy na policję numer sto dwanaście lub skontaktujmy się z bliskimi. Pamiętajmy, że oszuści często są dobrze ubrani, uprzejmi i wzbudzają zaufanie. Nie dajmy się zwieść wyglądowi ani sposobowi bycia. Ostrzeżmy naszych rodziców, dziadków i sąsiadów. Rozmawiajmy ze starszymi mieszkańcami, zapytajmy, czy ktoś nie próbował się z nimi skontaktować. Dbajmy o siebie nawzajem, czujność może uchronić nas i naszych bliskich przed oszustwem. Uwaga! Oszuści mogą podszywać się nie tylko pod Eneę, ale również pod inne instytucje czy firmy. Zachowajmy rozsądek i reagujmy na podejrzane sytuacje.